A więc tak, zap- chciałbym was zaprosić do openingu osiemnastu skrzynek C S G O w moje urodziny, więc otwieramy. Pierwsza skrzynka. Będzie to skrzynka C S G O. Lecimy z tym openingiem.
I taka informacja nadajemy dla was prosto z samiutkich gorących Uciechowic.
M P siedem czaszki. No nieciekawy początek openingu.
Niczym woda na Miami, niczym piasek na Ibizie.
Lecimy z następną skrzynką. C S G O dwa.
A tymczasem specjalnie dla was kawałek Serpent!
Tec dziewięć. Niebieski tytan. Dobra, lecimy następną. C S G O trzy. No jeszcze ta w prawo mogę dać, no. Klucz e-sport. I używamy. Nastę-, następny. Co jest? Użyj klucza, lecimy. No nieciekawie to się zaczyna, no nieciekawie.
No i uwaga, pierwsze gorące pozdrowienia dla Patryka B.
Chroma trzy.
oraz jego dzików z siłowni. Prosto z Chruścielowa.
P dwa tysiące. Oj, coś mi się wydaje, że Gaben mi nie chce nic dać na urodziny. Gamma. Tu, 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 tu. A W P Phobos. Stan mi wygląda na lekko używany. Ciekawe, czy coś tak jest. Nie, prosto z fabryki. Czyli pierwszy dobry skin. Chociaż mało warty, ale i tak, i tak dobry. Coraz lepiej, coraz lepiej. Chyba musiałem wcześniej wspomnieć o tym, o tych urodzinach moich.
I jeszcze raz gorące pozdrowienia dla Patryka i jego znajomych z siłowni, którzy aktualnie przebywają w Chruścielowie.
Może Gaben by coś dał. Wcześniej.
Galikami. I z powrotem wróciliśmy do... Do tego, co było na początku. Mógł być bazyliszek, a jest gryf. Będzie czym grać, bo nie mam skinów. Klucz do, openingu, do, do, do operacji Whitefire.
I pozdrowienia dla całego Chruścielowa!
A W P elitarny, czyli mamy już dwie A W P do grania. Tą skrzynkę otworzymy na samym końcu, bo to jest Bravo Case, na którym na pewno czekacie. A ja niestety czekam na lepsze skiny niż to, co teraz poleciało. Simon, dzięki za followa. Skrzynia rewolweru. Był czerwony!
Tak więc moi mili, oficjalne rozpoczęcie audycji z radia from Południowa Polsza na łączach sixty-nine and ninety F M.
Karwa. Niemożliwe. Z tej skrzynki nie pogardzi, bo ma Simowem. Kosy nie chcę, ale Simowa tak. M cztery, A cztery. Ale co da Gaben? W tej skrzynce! No przesuń się, wolę pięć siedem. Ajajajajajaj. Dobra, i teraz to, co najważniejsze. Najdroższa skrzynka z całego openingu. Olek, dzięki za followa.